Cześć, jestem Sławek. Świadomie piję od 19 lat, a siorbię tak regularniej od 15. Jestem herbaciarzem. I jestem z tego dumny. Herbaty czarnej nie trzeba w naszym kraju chyba nikomu przedstawiać. Jednak jak powstała pierwsza czarna herbata, to już mniej znana historia. Ta herbata jest mniej znana i mniej uznana przez ludzi, a dziś będzie naszym bohaterem. To lapsang. Jak tak sobie teraz myślę, to nie dość, że ponoć pierwsza czarna herbata, to jeszcze do tego aromatyzowana. A teraz uwaga, bo normalnie się do tego nie przyznaję przy ludziach. Tę herbatę aromatyzowaną osobiście mocno cenię. Choć jeden czajniczek na kwartał to dla mnie chyba optymalna ilość. Ale do rzeczy, jak mówią mole, że tak zacytuję Bogdana Smolenia. Lapsang jest herbatą, która jest wędzona. Połączenie mocno nieoczywiste, ale za to bardzo charakterystyczne. Skąd w Chinach w ogóle pomysł na to, żeby herbatę wędzić? A o tym opowiada legenda. Przenieśmy się do wioski Tongmu, której głównym dochodem była właśnie uprawa herbaty. Dodajmy zielonej. Do okresu, w którym panowała dynastia Qing. Czasy wtedy były niezbyt spokojne. Jakieś ruchawki na granicy, przemarsze wojsk i inne takie ciekawostki. A tu, w Tongmu, zakończył się właśnie zbiór herbaty. Wszystko już wstępnie przygotowane do suszenia. A tu wieść gruchnęła, że idzie wojsko. A jak powszechnie było wiadomo, wojsko może być nerwowe i nie przejmuje się cywilami i ich dobytkiem. To nie były cywilizowane czasy. Mieszkańcy wioski na szybko wymyślili, że nie da się zabrać wszystkiego z sobą, a nie wiadomo, co wojsko zrobi, jak zobaczy zbiór. Pozakrywali tylko herbatę szmatami i w dużym pośpiechu opuścili wioskę. Wojsko jak to wojsko, jak miało do wyboru spać pod dachem albo pod chmurką, to co dość oczywiste, woleli pod dachem i zakwaterowali się w zabudowaniach wioski. Nie byli też jakoś bardzo wybredni, jeżeli chodzi o to, na czym się śpi. O ile było to mniej twarde od klepiska. Zaaranżowali sobie posłania na jakichś stertach szmat w sumie dość miękkich, które były w chatach. Spędzili w wiosce kilka dni i poszli dalej. Mieszkańcy jak wrócili, to zastali mocno wyleżane sterty herbaty. To, że były wyleżane, to przysłowiowy mały pikuś, bo herbata przeszła też zapachem wojska. I coś z tym trzeba było zrobić.
Sytuacja była dość wymagająca. Herbata jest wstępnie popakowana. I to był jedyny plus. Minusów za to było więcej. Przede wszystkim okres, w jakim miała się suszyć, już minął. Była mocno połamana, no i najgorsze, przeszła zapachem wojska. A terminy goniły. To była już pora, kiedy trzeba było wysyłać towar na handel. Nie było opcji, żeby wysłać herbatę w takim stanie, bo tego nikt by nie kupił. Na połamane liście nie dało się nic poradzić, ale zawilgocone można było wysuszyć, a zapach można było zamaskować. Uwędzili więc cały towar. Przepływ ciepłego powietrza nieźle suszy, to wie każda z moich drogich słuchaczek, która w domu ma suszarkę. A zapach dymu zna chyba każdy, kto kiedyś był na grillu. Jest dominujący. W okolicy wioski rosły lasy sosnowe, więc to właśnie drewna z nich użyto do wędzenia. Tak przygotowany towar został wyekspediowany na handel. Okazało się, że co prawda Chińczykom smak się spodobał w stopniu bardzo małym, jednak Europejczycy byli pod dużym wrażeniem i nie było problemu ze sprzedażą. Herbata sprzedana, wioska uratowana. Z czasem miasteczko Tongmu zrobiło się rozpoznawalne z produkcji lapsanga właśnie. Nie znalazłem informacji, czy w dalszym ciągu wykorzystuje się wojsko do osiągnięcia efektu, ale wydaje mi się, że proces został, powiedzmy, ucywilizowany. A teraz kilka słów o tym, co się stało z herbatą. Wojsko zagwarantowało zebranym liściom może nieoptymalne, ale całkiem niezłe warunki do przemiany z herbaty zielonej, nieoksydowanej, do czarnej, w pełni oksydowanej. Sam proces jest naturalnym procesem zachodzącym w przyrodzie, ale głównie zachodzi od krawędzi liści lub w miejscach, gdzie są one uszkodzone. Tarzanie się w liściach herbaty mocno je połamało i porolowało. Tak się nazywa dość obrazowo te procesy, co znowu ułatwiło utlenianie, bo uszkodziło liście. I od tak powstała herbata czarna. A przynajmniej tak się mówi, bo historia herbaty potrafi być zakręcona. A czas, przez który towarzyszy ludziom, już jest na tyle długi, że trudno dojść prawdy. Na koniec kilka historii z lokalu. Ilość lapsanga, jaką magazynujemy, jest przeważnie dość symboliczna. Jakoś wam brakuje odwagi, żeby spróbować. Jednak kiedyś klientka, serdecznie ją w tym miejscu chciałem pozdrowić, zamówiła sobie większą ilość lapsanga do domu. Trochę nie dawało mi spokoju, bo jest ona, jak wspomniałem, dość nietypowa jak na herbatę. Przy odbiorze nie omieszkałem zapytać, czy aż tak zasmakowała wędzonka. Na co usłyszałem, że to do gotowania. Nie potrafię sobie przypomnieć, czy to miała być grochówka, czy fasolka po bretońsku. Zbaraniałem, ale jak do gotowania?
Wtedy pani mi powiedziała, że jest wege i trochę mi to wyjaśniło podejście. Fakt. Można aromat wędzenia do jedzenia dodać nie tylko mięsem. Jest papryka czy śliwki wędzone. Jednak obydwa te dodatki są dość charakterystyczne i mogą znacząco zmienić smak, a smak herbaty lapsang jest bardzo delikatny, co przy gotowaniu może grać znaczącą rolę. A jak już przy tym jestem, to się przyznam, że lubię podpuszczać klientów, jak już się zdecydują na lapsanga. W dość prosty sposób. Proponuję im, żeby napili się z zatkanym nosem. Wygląda to dość zabawnie, jak nagle wszyscy przy stoliku jak jeden mąż zatykają sobie nos i piją. Ale ważniejsze jest to, że to nie jest tylko moja fanaberia. Ona naprawdę jest delikatna, a zatkany nos ucina w bardzo dużym stopniu aromat wędzenia. Na lokalu jest tylko jeden czajniczek, w którym podaję lapsanga. Z dość prozaicznego powodu. Wędzenie zostaje w czajniczku na długo i nawet kilkukrotne ręczne mycie i wyparzanie nie daje gwarancji, że zapach nie zostanie. A raczej nie o to chodzi, żeby powiedzmy genmaicha, która jest delikatna i w smaku, i w zapachu, nagle po nalaniu do czarki roztaczała aromat zbliżony do wędzonej makreli, prawda? I tymi ciekawostkami z lokalu będę już kończył. Idę parzyć herbatę. Może nawet i lapsanga. To na razie.